Kim jesteś?
Czemu nie ma nic?
Ile masz lat?
O!
Śpiewa!
To jest, to jest syrena, to jest syrena, to jest syrena!
Banshee.
To jest syrena. O Jezus Maria! On tam stoi.
Dobra, ja jestem.
Ja już też, też, też daję ready, no. Startuję.
Okej. Ale nie rozumiem, nie rozumiem, czemu wy zarabiacie po tyle dolarów, a ja tylko dwa dostałem teraz.
No co para.
Ja dostałem pięć, stary.
Okej, uchwyć, uchwyć zdjęcie ducha. Znajdź dowody zjawisk paranormalnych za pomocą czytnika E M F. Doświadcz razem z członkami zespołu, zespołu zdarzenia paranormalnego. Dobra.
Biorę książkę.
Ja wezmę kamerę.
Biorę latarkę.
A ja mam U V.
No to dobra.
Ja mam książkę i ten migacz, ten co mówi, wiesz, no nie?
Ja wziąłem Spirit Boxa, ee, jak się nazywa? Kamerę i, i, i te, tego dota.
Jaka jest odpiszę?
Ten co, ten laser.
Uchwyć zdjęcie ducha.
Ktoś musiałby świecić. Chociaż...
Tak, ja mam latarkę, chodźcie.
Ja mam kamerę.
Ja mam U V.
Światło jest.
Jest? A, bo to jest amator w końcu, co? Idę do piwnicy od razu. Lol.
Czekajcie, bo znowu popadamy za.
I to był, i to był amator, no nie?
Co?
No.
<laughs> To jest najlepsze w tym.
Ta gra jest teraz? Ty no, fajna jest.
Jak ktoś, jak ktoś, jak ktoś pójdzie do samochodu, to ja biegam teraz z, no, z kamerą, to możecie zobaczyć, czy orby gdzieś będą.
Okej.
Czekaj, ja teraz akurat szukam tego.
Adam się pierwszy pisze. <laughs> Żeby stąd spadać.
<laughs>
Czekaj. O, mam. A więc na razie to nic.
Ja tu migam, migam, ale nic mi nie miga.
Mm, znaczy jak jest włączone światło, to mało co widzę.
Ja pójdę na górę, wiesz.
Tutaj kompletnie nie widzę nic, czekaj.
Tutaj trzysta.
Poczekaj, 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 nie ruszaj się. Mm, nie. A. O właśnie, tak będziesz musiał po, po ten, tak stanąć sekundkę, żebym mógł o, o, zrobić obczajkę i wtedy iść. Nie, nie ma nic. Mm. Nie, a musi mieć latarkę włączoną, wiesz, bo tak to nic nie widzę.
Wiem, wiem, ale nie wiem właśnie, czy przy tej latarce trzeba mieć orbę, trzeba mieć włączoną ją, żeby było widać, czy nie, wiesz.
O nie, o Jezus Maria, o nie.
Znaczy, ją mogę u siebie włączyć noktowizję.
O.
U góry jest czysto kompletnie, o nie?
Teraz, teraz nie ma Ouija boarda, wiecie? Przynajmniej tutaj go nie widzę.
Nie ma?
Nie. Chyba że...
O Jezu.
Nie wiem.
E, schować kamerę?
Tak, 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 schowałem, no poczekaj chwilę. Już odpalam. Chciałem sobie rozstawić co innego jeszcze.
Tu nic nie ma. O nie. Coś tu... Nie, dobra.
Eee...
Tu staram się za bardzo dlatego.
Kim jesteś? Ile masz lat?
No dobra, idę do was.
Kim jesteś? Ile masz lat?
Gdzie on jest?
Nie wiem właśnie.
W piwnicy?
Siema.
A tutaj.
Kim jesteś? Ile masz lat?
Co to jest za pokój? Do garażu chodźcie.
Jest!
Gdzie?
To.
Tu gdzie ja jestem. Jest piąty poziom tego, tego. Oznaczam od razu.
No dobra, ale gdzie ty jesteś?
No, tutaj jest przecież nie widzicie mnie.
Kim jesteś? Ile masz lat?
W tym pokoju najbardziej. O, już nie?
Kim jesteś?
Jest znowu.
Ile masz lat? Okej, ja już oznaczam sobie od razu, że jest poziom M F.
Tak. Piąty jest. W tym rogu tutaj o.
Dobra. Um,
Już, już nie ma. Już jest zero znowu.
Ja zobaczę, czy to może jakieś o, o ten. Coś może dotykał.
mm.
Nie, żadnych odcisków.
Mam... Czekajcie. Rzucę tu książkę. Pralkę. Nie, nie, nie tutaj, o. Tu, o, właśnie. Zamykam drzwi. On tam, on właśnie tam jest chyba, bo tam właśnie tu, tutaj był ten duży tego, tego, poziom piąty.
Kim jesteś?
O, jest jeszcze dalej? Zobacz.
Tutaj jest coś?
Ile masz lat?
Coś jest. Lekko, ale coś jest. Tu już nie.
Okej.
Nie, to w sumie nie potrzebujemy już tych, tej książki tam.
Czemu?
A mi się wydaje, że w toalecie, to raczej w garażu coś ten.
Kim jesteś?
Znaczy tak, tak światło mrygnęło. A masz latarkę? Weź poświeć.
Ile masz lat?
O.
Tu nic nie ma.
Nie wiem, mi, się, mi coś piwnica śmierdzi, wiecie?
Piwnica?
No.
Ej, światło jest włączone.
Wyłącz.
Wyłączone. Nie ma dostępu do światła.
To zejdź ktoś ze mną do piwnicy, kto ma tą ultrafioletową latarkę. Zobaczymy, czy tutaj będą odciski.
Ja mam. Ja mam. Gdzie ty jesteś? Jestem w piwnicy i nie widzę.
Już w piwnicy właśnie włączyłem światło. Tu jest, tu jest ta kasetka na światło.
O.
Zobacz też tutaj na tym.
Weź bym nie świeć. Pim, pim bum. Nie ma nic, stary.
Hmm.
Ty wiatrak można włączyć, ale jazda.
Kim jesteś? Ile masz lat? Kim jesteś?
Weź kamerę.
Jest.
Ja zobaczę coś na tym.
Gdzie książka?
Zostawiłeś ją tam w, na pralce.
Ale nie ma jej.
Nie ma książki?
Nie ma książki. A drzwi są otwarte, ja ich nie otwierałem.
Gdzie są drzwi otwarte?
Tu przy tych pralkach.
Na dole?
Ja, zamyk ja zamykałem. A tu jest książka, lol. E, jak ona się tu, jak ona się tu wzięła? Mam ją, okej.
O, dobra, widzę.
Ale nic nie napisał.
Najlepiej tam jak będzie ten, jak Pimbum powie, że gdzieś tam świeci, jest jakaś aktywność, dopiero wtedy latarkę.
Tu coś jest. Jest, tu jest aktywność.
No to weź tą latarkę. Raczej e, kamerę.
Kim jesteś?
Znowu nie ma nic.
Ile masz lat?
O!
Śpiewa!
To jest, to jest syrena, to jest syrena, to jest syrena!
Banshee.
To jest syrena. O Jezus Maria! On tam stoi.
Gdzie? Idę do was.
Przecież...
Na kamerze będziesz widział.
Czekaj. Okej, był właśnie tu, gdzie my teraz jesteśmy. To jest syrena.
E, widziałem...
Co?
To będzie syrena, tak? Możemy spadać.
Dawajcie, dawajcie, dawajcie. Gdzie jest wyjście? Gdzie jest wyjście?
Gdzie jest wyjście? Gdzie jest wyjście?
Tutaj, tutaj, chodźcie do mnie.
Oznaczyć, czekajcie, zacznijmy oznaczyć. Yy, ale to nie może być syrena przecież. Czy może być?
No nie, bo... A nie, Wraith.
Nie może być. A, to jest Wraith, tak? To jest to? Syrena.
Nie, poczekaj. Syrena... Która to będzie?
Nie ma syreny. Nie jest.
Banshee.
Banshee to jest syrena, mówisz? To jest? Banshee to.
Ale nie może być, bo przecież E M F był poziom piąty.
Śpiewająca syrena, Banshee.
Tak, ale mówię...
No tak. No to nie ma sensu.
Ale E M F na poziomie piątym też nie może być.
Wiem właśnie, czekaj, duchy Banshee.
Śpiewająca wabi się swoje ofiary. Wiadomo, że wybiera konkretną ofiarę, zanim zadaje śmiertelny cel. Wyjątkowa moc Banshee osłabia swój cel przed atakiem.
A The Twins? To nie się...
Banshee słychać czasami przy użyciu mikrofonu pa- parabolicznego.
M- mikrofonu parabil...
Co?
Jaki to jest mikrofon? Dobra, nie mamy tego.
To był ten głośnik taki malutki. Nie wiem.
Ten, co ja mam w ręce? Spirit Box?
Nie, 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 to nie to.
No właśnie.
Jak coś... Adam, masz to?
Co?
Pokaż, co masz. Nie, dobra. Nie, nie wiem, gdzie to jest.
Latarka U V, kamera i to wszystko.
Pokaż. Aha.
A tutaj jest coś na dole.
Dobra, poczekajcie, zobaczmy najpierw. Zobaczmy najpierw duchy Banshee. Eee, żebyśmy mogli to potwierdzić, bo mi się wydaje, że to będzie Banshee. Eee, tak, odciski palców, orb, projektor D O T S.
Ale nie, nie może to być...
To są dowody.
Może być, no.
No dobra, ale co z tym E M F piątką?
No właśnie nie wiem. Mamy E M F pięć.
No co robimy?
Ej, a Rai... Ju? Raju?
Raju,
Raidziu.
który żywi się prądem elektrycznym, chociaż ogólnie są spokojni, mogą stać się agresywni, gdy są przytłoczeni mocą. Wyjątkowa moc Raju pobiera energię z pobliskich urządzeń elektrycznych, dzięki czemu porusza się szybciej. Raju nieust- nieustannie zakłóca działanie sprzętu elektronicznego, ułatwiając śledzenie podczas ataku. Latarka nam się wyłączała cały czas, no nie? Czy to nie? To nie było tutaj.
Tak.
Nie, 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 to, to było to było to poprzednie.
Hmm.
Hmm. Dwa z wszystkich mamy, mamy jeszcze zrobić zdjęcie ducha. Um, ja mam tylko kamerę teraz. Wszystko inne zostało w środku.
Znaczy ja mam kamerę. Znaczy <clears throat> aparat.
Aparat, no. Nie wiem. Ja wejdę sam, wy się przyglądajcie. Mam kamerę w ręce.
Ale potrzebujemy zdjęcia, także ja wchodzę z tobą.
Dobra, to niech mi mu zostanie.
Mhm, no to obserwuję wszystko.
E, d-, masz latarkę? Rzuć mi latarkę. Jak zostajesz tutaj na tym.
On gdzieś tutaj był.
Bim bum.
Ha?
Rzuć latarkę. O, jak wyciągę kamerę, to nie mogę robić zdjęcia. O. Gdzie ty jesteś?
O!
Znowu, znowu światła nie ma.
Było coś.
Gdzie?
Przed twoim ekranem coś był, jakiś duch.
U mnie?
Gdzie, gdzie jesteś, Maciek?
Mhm.
O.
Coś mi się chciało tutaj przecież.
Przez ścianę przeszedł?
No tak.
No to jest jeden, co może przechodzić przez ściany. Było. Z tych, co mieliśmy...
Tak mi się wydaje. Ja- Jak się patrzyłeś na drzwi, to jakby wyszedł z lewej strony od drzwi i poszedł na prawo. To właśnie, właśnie tu byłeś, no i, i przeszedł od lewo na prawo.
Jak się patrzyłem na drzwi... Od lewo na prawo, poza budynek.
Co? Tak mi się zdaje, no.
Okej.
Orbów nie widać, nie?
Mm.
Ty, co tu jest na ziemi, Maciek?
Um. Oho, kości.
Mm.
Można pod E podnieść.
Dobra, to chodź, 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 chodź. Idziemy do samochodu odznaczyć.
Ale co odznaczyć, że kości były?
Aha.
Ale tego nie da się oznaczyć. Nie wiem, włączam kamerę i wchodzę, bo to, to nie ma sensu takie siedzenie teraz na zewnątrz.
Ale...
Obserwuję kamerę.
Patrzcie ktoś na kam... Obserwuj kamerę, no. Jest jeden duch, to chyba ten spirit czy coś, przy którym było powiedziane, że on broni swojego miejsca śmierci.
Nie.
Co?
I to się zdarzyło, jak byliśmy tutaj.
Ale pamiętam, że był też jeszcze jeden, jeden duch, który nadal ten, jak to się nazywa? Um, powtarza tak jakby inne duch, duchy.
E... Talerz tutaj spadł? Za mną?
Nie wiem.
A,
Tak, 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 podniosłem go przed chwilą.
No to Adam, okej.
bo jest duch, Shade, który na przykład atakuje, gdy nikogo nie ma.
Poczekaj.
I ty miałeś jakieś...
Um, ja podniosłem talerz.
Talerz?
Tak.
Wyrzuć go na G.
E. Okej, kamera znowu jest.
Widzieliście tą tablicę Ouija?
Nie.
Okej.
Ja sprzętu nie mam tutaj żadnego, ja miałem tylko i wyłącznie kamerę, no nie. Schodzę jeszcze raz do piwnicy.
Mhm.
Prądu nie ma. Znowu jest prąd.
Mhm.
Dobra, ale orbów już w ogóle nie widziałeś pimbum nigdzie, no nie?
Nie. Dobra, czyli ja orby oznaczę sobie, że są, że nie są możliwe.
No też mi się tak wydaje.
Daje nam...
Nie widziałem.
Zostaje nam dużo.
The Twins? Nie.
Nie, nie.
Goryo, Oni, Shade, Jinn,
Osiem zostaje.
Ja znalazłem kluczyki od auta.
Myling.
Ty, a Shade? Zobaczę, co to jest Shade.
Maciek.
Mm.
Chodź do garażu.
No.
E, gdzie był garaż? Tutaj jest garaż. Okej.
Więc tak, Shade, Shade znany jest również jako nieśmiały duch.
Poczekaj, otwórz po prostu. Nie klikaj tyle razy, Adam.
Istnieją, istnieją dowody na to, że Shade za-,
Nie klikałem.
E?
zatrzyma wszelkie paranormalne zjawiska. Jeśli w pobliżu znajdują się, wi-, e, znajduje się więcej ludzi.
Mówiłem, mówiłem, mówiłem Maciek o tym.
Wyjątkowa moc. Jest o wiele trudniejszy do znalezienia. Słabości. Shade nie zna-, Shade nie zacznie atakować, jeśli w pobliżu ktoś się znajduje.
Dlatego mówiłem zawsze, jak ja odszedłem, mówiłem, sprawdzę, co, co to może być, to wtedy coś się działo u Maćka zawsze.
Czekaj, ten Goryo.
No nie wiem, ja teraz jestem sam. Jestem przy kamerze, a czy mam kamerę. I nie wiem, jakoś nic się nie dzieje.
A czekam.
Em, a temperatury jak tam? Czy nie? Co?
Przy mnie był ojebany, ale mnie wystraszył. O kurwa, ale się <laughs> zesrałem. W garażu był Adam.
Pieprz.
I zniknął, i zniknął chyba jak ty, jak ty wszedłeś do domu.
Tak?
Chyba tak.
Czyli to jest, czekaj.
On tutaj stał, chłopie, tu.
Czyli to jest...
Shade, shade, shade.
Shade. Pisze, że on jest trudny do znalezienia i Shade nie zacznie atakować, jeśli w pobliżu ktoś się znajduje.
Ale to jeszcze nie jest... Dobra, to poczekajcie, teraz...
Jest, jest nieśmiały duch, nieśmiały duch.
Poczekaj, ja teraz wyjdę, niech ktoś inny wejdzie.
Wejdę do samochodu.
Niech ktoś inny wejdzie.
I pisało, że on zatrzymuje, ym, paranormalne zjawiska, jak ktoś jest w pobliżu.
Dobra, idź teraz ktoś inny. E, macie kamerę.
Daj mi latarkę.
Masz kamerę.
I, i latarkę mi dajcie jeszcze.
Ja nie mam, ja nie mam latarki. Po co, po co?
Trzymaj, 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 trzymaj.
Nie, masz, ma, masz przecież, możesz, możesz kamerą patrzeć w nocy.
Tak?
Możesz sobie zmienić, jak się nazywa, prawym przyciskiem myszy. Okej, ja widzę, ja widzę, co robisz.
Czekaj. J. Bo mi coś śmierdzi, chuj.
Ostatnim razem, ostatnim razem był w garażu. To jest to, gdzie ja go widziałem. Tutaj był. Jak gdyby za tobą. Ty, Adam, jesteś obok mnie, no nie? Tak, jesteś tutaj, okej.
Mhm.
Jezu, biedny Pimbo musisz teraz.
Biedny Pimbo, a jak ja śmigałem, to było wszystko okej.
To jest dobry.
Idź do góry.
No nie.
Ej! On zostawił kości, nie? A ten obakę? Chociaż nie, no bo odciski palców i orb. Odcisków palców nie było, tak samo orba nie było.
No nie wiem, nie widziałem, żeby ktoś chodził z latarką, się rozglądał dokładnie.
O nie.
Znaczy ja chodziłem, patrzyłem, nie widziałem nic. O, o, drzwi się zamknęły.
No to idź i używaj tej latarki.
O nie!
Przy drzwiach jest, przy drzwiach jest. Nie mogę wejść.
No, słyszę go.
O nie!
Tak, kamera też pokazuje coś.
O Jezu! Ja padłem.
Padłeś, no.
To jest Shade.
Pewny jesteś?
No. No tak, no bo tylko to na niego wskazuje, no jest nieśmiały. Jak ja jestem sam w domu, to mnie atakuje, no nie? A tak normalnie to nie był nic praktycznie.
No to chodź, Adaśko, my się przejdziemy. Teraz światła nie ma, musimy iść do piwnicy, ja nie mam żadnej latarki.
Ja padłem u góry.
Widzisz tą? To ja poświecę. O.
Gdzie ty jesteś?
Na dół schodzę, na, na, na...
O, widzę, widzę, no. No mniej więcej, tak trochę to.
Do piwnicy.
Gdzie jesteście?
W piwnicy. Znaczy się schodzimy teraz do piwnicy.
Mhm. A tu jesteście.
Okej, czyli teraz powinno być światło, tak? Tak, okej.
Czekaj, Shade, no to jest nieśmiały duch. Że Shade zatrzyma wszelkie paranormalne zjawiska, jeśli w pobliżu z- znajduje się więcej ludzi.
Ogólnie nic, nie ma żadnych odcisków. Nie ma nigdzie żadnych odcisków.
No właśnie, i też nie będzie. E M F poziom pięć był.
No coś u góry słyszałem kroki albo tutaj. O! Za nami! Słyszysz śpiewanie? Stamtąd, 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 stamtąd.
Tak, tak, tak.
Gdzie jest, gdzie jest światło? Tak. Idzie tutaj, idzie tutaj.
Widzę go, widzę go, widzę go. Uważaj, uważaj. To jest baba jakaś.
To jest baba.
Jezus Maria, dojebała mnie.
Aha.
W sensie tak. Pisano, że szansa na y, babę albo faceta to jest pięćdziesiąt pięćdziesiąt, więc to chyba nic nie znaczy. Nie no, ja, ja mówię, że to jest Shade, no nie? Nic innego tutaj.
Mówi, że to jest Shade, tak?
Tak.
Duchy, Shade. Shade znany jest również jako nieśmiały duch. Istnieją dowody na to, że Shade zatrzyma wszelkie paranormalne zjawiska, jeśli w pobliżu znajduje się więcej ludzi.
No właśnie.
Ale więcej ludzi to ile? Dwie, trzy osoby? Bo teraz byliśmy tylko we dwójkę, bo ty padłeś, Pimbum. Tak jak może
Mm.
No.
tylko we dwójkę, to więcej ludzi to już nie jest. Wyjątkowa moc. Jest o wiele trudniejszy do znalezienia. Słabości Shade nieznacznie atakować, jeśli nie zacznie atakować, jeśli w pobliżu ktoś się znajduje.
Oni umierają strasznie tak bardzo, jak tylko możliwe, zanim zaatakują.
On miał hak w ręku.
U mnie to była dziewczyna.
No to też była dziewczyna u mnie, ale...
No dobra, to on.
Oni! Oni!
On i sian, no.
Oni, oni uwielbiają straszyć swoje ofiary tak bardzo, jak to tylko możliwe, zanim zaatakują. Hmm. Często widuje się je w swojej fizycznej postaci strzegącej miejsca śmierci. Wyjątkowo... Nie, ona chodziła. Raz zaatakowała Pimbuma u góry. Była na dole. Ja widziałem ją w, w garażu. Ona nie jest cały czas w jednym miejscu.
Ja mówię, że to jest Shade. Os- ostatecznie.
Oni jest bardziej, bardziej aktywny, jeśli w pobliżu są ludzie i szybciej e, poz, e, pozbawia się psychiki podczas manifestowania się. To nie będzie, to nie będzie, jak się nazywa, oni.
To jest Shade.
Ra i hu.
Kto cię Pimbum zabił? Zabiła ci dziewczyna?
Tak.
Mnie też.
Okej, bo... The Twins. Doniesiono, że te duchy naśladają, e, naśladują nawzajem swoje działania, atakują na przemian, aby zmylić zdobycz. Wyjątkowa moc. Każdy z bliźniaków może się rozgniewać i zaatakować swoją ofiarę. Słabość często wchodzą w interakcję z otoczeniem w tym samym czasie.
Talerz.
Znaczy się...
Nie.
Na Spirit Boxie też mi się coś wyświetliło. Spirit Box też zaczął trochę
Może być te, te Twins jest, jest też ten Spirit.
szaleć. Za pierwszym razem, jak ty, Pimbum, jak ty, Pimbum, chyba zginąłeś, co byliśmy, co go widzieliśmy na dole.
Mhm.
To... Kurde, no sam nie wiem.
Więc tak, E M F poziom pięć i Spirit Box, The, Dwin-, The Twins, Spirit i Wraith są jako opcje.
Ej, ja ogólnie... I co, co powiecie na, na temat Wraitha?
To jeden z najbezpieczniejszych duchów, jaki napotkasz. Jest jedyny, jest to również jedyny byt, który potrafi lewi lewitować i czasami przenika przez ściany. To jest coś, co ty, Pimbum, widziałeś, no nie?
Mhm. No tak. Prawie nigdy nie, nie dotyka ziemi.
No, mnie też nie dotykał, jak ją widziałem.
Pewny jesteś?
Adam, y, kojarzysz południcę z Wiedźmina?
Co?
Ko-, ko-, kojarzysz południcę z Wiedźmina?
No, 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 no.
To było dosłownie to, no nie?
To co, Wraith?
No da, dawaj Wraith.
Mm.
Czekaj, to, ja też to znaczę. Wraith. No jolo, no co no, nic, nic nie zrobimy.
No nie.
Czekaj. Nie, no ja wziąłem... O. Nie zdążyłem nadładować. Znaczy kliknąć.
Wraith.
Wraith, nice.
Mm, zajebiście, ja nie dostałem nic.
<laughs>
<coughs> dwadzieścia dolków.
czterdzieści dolków. Mm.
Super, ale, ale robota. O, się zakrztusiłem.
Okej, to było, to było ciekawe teraz.
To było ciekawe, no. A temperatury jak tam? Co?
Przy mnie był ojebany, ale mnie wystraszył. O kurwa, ale się <laughs> zesrałem. W garażu był Adam.